Łubin wąskolistny wiąże azot atmosferyczny i nie wymaga dodatkowego nawożenia azotem. Ma bardzo głęboki system korzeniowy. Jego uprawa poprawia strukturę gleby dla roślin następczych. Ten gatunek ma prawie dwukrotnie wyższy potencjał plonu niż łubin żółty, jednak charakteryzuje się nieco niższą zawartością białka w nasionach. Wymaga też nieco lepszej gleby niż łubin żółty. Łubiny wąskolistne zalecane są do uprawy na glebach średnich klasy 4A, 4B o odczynie słabokwaśnym. Podobnie jak inne łubiny należy uprawiać je po roślinach zbożowych w trzecim roku po oborniku, nie częściej niż co 4 lata po sobie. Łubin wąskolistny należy siać najwcześniej, jak to jest możliwe, gdyż zapewnia to lepszą zdrowotność i wyższy potencjał plonu nasion. Optymalnie jest to trzecia dekada marca. Głębokość siewu rzędu 3-4 cm, rozstaw rzędów 15-20 cm. W przypadku odmian o tradycyjnym typie wzrostu obsada powinna wynosić około 100 roślin na metrze, natomiast odmiany samokończące należy siać w ilości 100-110 roślin na metrze. Jest to około 180 kg na hektar. Więcej informacji na temat uprawy łubinu wąskolistnego można znaleźć na naszej stronie internetowej, w katalogach Poznańskiej Hodowli Roślin oraz kontaktując się bezpośrednio z przedstawicielami spółki.
Spółka zajmuje się hodowlą twórczą i zachowawczą odmian łubinu wąskolistnego o przeznaczeniu na nasiona oraz zielony nawóz. Hodowla odmian pastewnych nasiennych ukierunkowana jest na uzyskanie odmian, które są wczesne, termoneutralne, niskoalkaloidowe, mają niepękające strąki, pod względem typu wzrostu są tradycyjne, czyli rozgałęzione lub samokończące. Szczególną uwagę zwraca się na utrzymanie wysokiej odporności na więdnięcie fuzaryjne. Odmiany o przeznaczeniu zielonkowym różnią się od nasiennych ukierunkowaniem hodowli na wysoką zawartość alkaloidów i wysoki plon zielonej masy. W Krajowym Rejestrze aktualnie znajduje się 11 naszych odmian łubinu wąskolistnego. Są to kurant, tango, kadryl, sonet, rumba, salsa, bolero, shot, swing i twist. Są to odmiany słodkie, niskoalkaloidowe, przeznaczone do uprawy na nasiona. Oraz jedna odmiana gorzka o przeznaczeniu na zielony nawóz, nazywa się Karo.
Przechodzimy do łubinu wąskolistnego, gdzie Poznańska Hodowla Roślin może pochwalić się bogatą ofertą słodkich odmian o bardzo dużej wartości żywieniowej. Flagowe odmiany łubinu wąskolistnego w naszej ofercie to białokwitnący, wcześnie dojrzewający i odporny na suszę łubin tango, białokwitnący i stabilnie plonujący, odporny na wyleganie łubin wąskolistny rumba oraz niebiesko kwitnący, bardzo wysoko plonujący łubin bolero. Dystrybutorem odmiany Bolero jest firma Chemirol.
Odmiana Rumba doczekała się już swojego następcy. Jest to łubin wąskolistny Samba, który tak jak Rumba jest plenny i odporny na wyleganie. Szereg wartościowych cech, od bardzo wysokiego plonu poprzez zdrowotność i zawartość białka, sprawiły, że ta odmiana bardzo dobrze przyjęła się na rynku. Można ją uprawiać na terenie całego kraju i jest zalecaną odmianą do uprawy aż w 11 województwach. Swing i Twist to nasze nowości, bardzo słodkie ogólnoużytkowe odmiany. Swing osiągnął 110% plonu wzorca w suchym 2019 roku. To nawet lepszy wynik niż w latach wcześniejszych. A Swing był badany w poznańskiej hodowli roślin już od 2014 roku. Osiągał wyniki wtedy do 106% wzorca, w Coboru do 107% wzorca. Wyraźnie lepsze wyniki w suchych latach dowodzą wysokiej tolerancji na okresowe niedobory wody, co czyni go następcą dla wyjątkowo udanej odmiany Tango. Swing jest też rekordowo słodki, najsłodszy, jaki udało nam się wyhodować. Ta nowość pojawi się na rynku już za 2 lata. Łubin Twist to absolutna nowość. W naszej ofercie ta wysokoplonująca odmiana o potencjale do 111% wzorca i drobnych nasionach pojawi się za 3 lata, gdyż Twist został zarejestrowany w 2020 roku. W dorobku naszej hodowli są też bardzo wcześnie dojrzewające odmiany samokończące, takie jak Sonet i Shot, które krzewią się znacznie mniej, jednak stosując wyższą obsadę można osiągnąć uprawę, która będzie gotowa do zbioru, gdy inne jeszcze dojrzewają. To szczególnie ważne w suchych latach, gdy bardziej efektywnie odmiany samokończące wykorzystują wiosenne opady, ale też w latach bardzo mokrych, gdy presja chorób grzybowych jest duża i wcześniej dojrzewająca odmiana może zostać zebrana, nim konieczne będzie powtórzenie kolejnego zabiegu. Łubin Sonet jest już dobrze znany na rynku, ale w ostatnich latach zarejestrowaliśmy też nową odmianę o nazwie Shot, która jest minimalnie późniejsza, jednak oferuje wyższy potencjał plonu niż odmiana Sonet. Na koniec warto wspomnieć o najpopularniejszej odmianie gorzkiej, Karo, która jest wczesna, odporna na wyleganie. To cenna roślina poplonowa o tradycyjnym typie wzrostu, idealna do uprawy w rejonach zagrożonych przez dzikie zwierzęta.